Ikeshima, wyspa widmo, znajdująca się na południu Japonii w prefekturze Nagasaki, była niegdyś ogromnym ośrodkiem wydobycia węgla. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku wyspę zamieszkiwało ponad osiem tysięcy górników z rodzinami pracujących w nowo otwartej kopalni. Stan ten utrzymywał się do dwa tysiące pierwszego roku, kiedy to kopalnię zamknięto, a mieszkańcy zaczęli opuszczać wyspę. Przez kolejne lata Ikeshima zaczęła się wyludniać, a na jej terenie pozostały jedynie ogromne opuszczone blokowiska, domy i cała niegdysiejsza infrastruktura wydobywcza. Obecnie szacuje się liczbę mieszkańców na około sto osób, którzy są emerytowanymi górnikami. Ikeshimę z resztą Japonii łączy jedynie prom pływający kilka razy dziennie. Generalnie niewiele osób z niego korzysta. Tak naprawdę na promie byliśmy prawie sami.
Dobra, wyjechaliśmy z promu. Teraz będziemy przejeżdżać przez główne miasto. Znaczy, <laughs> przez główne miasto.
Główne miasto. Tu żyje ze sto osób.
Musicie wiedzieć o jednej rzeczy. Tutaj generalnie nie ma policji, ale jest coś takiego jak Straż Obywatelska, która jeździ i patroluje ten teren. Ale mamy taki plus, że dzisiaj pada, pada deszcz i może nie będzie się chciało im po prostu, wiecie, śmigać tutaj dookoła. Zresztą też wjechaliśmy samochodem, więc jest to mniej przypałowe niż chodzenie tutaj na piechotę. A to jest ta jedna z części kopalni. Kopalnia chyba dokładnie jest tam. O, tutaj. To wszystko, co się teraz wali, to była kiedyś kopalnia. Dobra, dojechaliśmy na miejsce i nasz plan jest taki. Zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu i tutaj to są takie, to jest tak zwana dżungla, tak to nazwał Pelikan, bo on nam tutaj zdradził sekret, jak się poruszać po tej wyspie, żeby nie zostać złapanym. I najpierw chcemy zwiedzić ten fragment, a następnie pojechać tutaj, gdzie jest to główne, ogromne miasto i tutaj będzie największy przypał.
Musicie wiedzieć jedno, z jednej strony nie możemy się drzeć, żeby nas nie usłyszeli, z drugiej strony strasznie pada, więc jak nie będziemy krzyczeć, to nie będziecie wiele widzieć. Więc będziemy starać się mówić jak najgłośniej do mikrofonu, no ale czasem może być tak, że rzeczywiście będziecie musieli podgłaszać, a potem przyciszać.
No bo ktoś tu mieszka, trzyma nawet hybrydę w tym. Dobra, dochodzimy do takiego rozwidlenia. Jeden z nas pójdzie tędy, drugi tędy, spotkamy się u góry i wrócimy do auta, co nie?
No i uważaj, bo nie wiem, czy ja tutaj słyszę...
Jechał samochód.
No, samochód słychać.
Jechał, jechał.
No dobra, to powodzenia.
Jest tak zarośnięte, że sam nie wiem, którędy ktoś miał wejście do domu. Jesteśmy w pierwszym typowym japońskim domu. Na dzień dobry, wita nas Shipson. Tu widać, jakby ktoś jeszcze kiedyś koczował.
Ale to jest kurde poziom urbexu. Kuchnię, praleczkę. Tam był chyba kibelek, ale ta podłoga cała lata, więc tam się nie zapuszczam. Sosy jakieś. O, tu w ogóle już rośnie własna. To są grzyby wszystko na ziemi, które rosną na tym kartonie.
Pierwszy tu dom. To był jakiś bar. Spójrzcie, tutaj jest coś na zasadzie, nie wiem, a kasy fiskalnej takiej małej. Tutaj jakiś znak. Krzesło. Tutaj już przyroda się wdarła do jednego z tych barków, ale zobaczcie na to. To jest puste. Właśnie to jest piękne tutaj, że nawet jeśli coś jest opuszczone, to no ludzie tu nie kradną.
To jeszcze kalendarz z dwa tysiące siedemnastego roku. Tu jakaś kurczę tabliczka. Kapliczka. Widzicie? W środku są bóstwa, świeczki, te kadzidełka. Trafiłem do takiego typowego, starego japońskiego domu. Zobaczcie, te wszystkie ściany się przesuwają. Wszędzie na ziemi jest ta mata taka wyłożona. Tutaj w ogóle nie mogę wam pokazać wszystkiego z bliska, bo to są świerszczyki.
Tam nikogo nie ma. No to możemy iść tutaj. Niby główną ulicą. I zobaczcie, od razu dochodzę do jakiegoś większego pomieszczenia. Nie wiem, co to mogło być. Świetlica, stołówka, sklep pewnie. Zazwyczaj w Japonii nie przyzwyczaiłem się do widoków tego, że jak wchodzę do sklepu, to on jest po prostu wybebeszony. Ale zrobili to kontrolowanie, czyli wszystko stąd wynieśli. A teraz parę słów o historii tej wyspy. Przed pięćdziesiątym dziewiątym zamieszkiwała tutaj pewna ludność, ale nie było jej zbyt wiele, ponieważ byli tutaj tacy lokalsi, można powiedzieć, którzy zdecydowali się na życie na tej wyspie. Ale w pięćdziesiątym dziewiątym zobaczono, że na tej wyspie można wydobywać węgiel. No i od pięćdziesiątego, raczej zobaczono wcześniej, a od pięćdziesiątego dziewiątego powstała tutaj ta kopalnia węgla, to jest takie serce tej całej wyspy, ponieważ dzięki niej tam ze stu paru mieszkańców jest tutaj zarejestrowanych aż osiem tysięcy, z czego rzeczywiście przebywa na tej wyspie aż dwadzieścia tysięcy osób. Aż w końcu w dwa tysiące pierwszym roku ta kopalnia przestaje być rentowna, przez co no, zamykają ją. No i zamykając tą kopalnię, tak naprawdę to serce, o którym wspomniałem na początku, one umiera. No i znowu wyspa jest wysiedlana aż do po dziś dzień, ponieważ tutaj już raczej ludzie się nie sprowadzają, tylko jest to na zasadzie, że starsi żyją i po prostu powoli wymierają.
<laughs> I większość tych domów Jest pozamykana.
O!
Czy wracamy do auta i jedziemy na te bloki?
No chyba tak możemy zrobić.
No.
No bo to jest jakby główny punkt te bloki, no największy.
Tak, tak. Trzeba gdzieś tam wjechać w bok, ukryć auto i się rozdzielić. Dawaj.
Zgadza się, chodźmy.
Tutaj jest jedyna straż pożarna, która jeszcze działa. A tutaj jest hotel, który można też wynająć.
Aha. To jest jedyny działający tutaj hotel.
Tak. Zobaczcie, są światła na wyspie, gdzie mieszka nie wiem ile, ale niedużo osób. Natomiast akcja jest taka, że yy, te światła są cały czas zielone, a piesi znowuż, jak się przypatrzycie, mają ciągle czerwone.
Ciągle mają czerwony.
Zobacz, my jesteśmy tutaj i teraz po tej i po tej stronie masz opuszczone budynki, czyli tu i tu, ale to się ciągnie w tamtą stronę, co nie?
Mhm. No dobra, to na razie.
No ja mogę iść tą stroną, a ty tą stroną, co nie?
No tutaj to nic nie będę miał chyba.
No jak nie, jak to budynek już jest.
Dobra, to ja najpierw biję do tamtego, ty pójdź tam, a potem ja do tego.
Dobra, dobra. Z tym najbardziej przypałowym miejscem mam na myśli to, że nie, że nam ktoś coś zrobi, bo nam nikt tutaj nic nie zrobi, tylko po prostu chodzi o to, że będą za nami łazić, tak? I sprawdzać, czy na pewno nigdzie nie wchodzimy. No a wtedy będzie ich ciężko zgubić. A myślę, że nie interesują was krzaki, tylko to, co jest w środku tych budynków. Szukałem, szukałem i znalazłem. Z tego, co widzę, było sześć mieszkań i w środku jest jeszcze czyjaś poczta. No to jest nazwisko. Obawiam się tylko jednej rzeczy, że to są stare mieszkania i że to wszystko będzie, słuchajcie, pozamykane. Chyba kota mieli.
W tym bloku co najmniej jedna osoba mieszka, tak mi się wydaje. Jest bardzo ładny, wysprzątany i, i są listy. Więc chyba muszę wrócić bardziej na lewo. Nie chcę, żeby mnie ktoś zobaczył tutaj, wiecie. No niektóre okna są zabite. Chociaż jakby tutaj... O. Ale tutaj jest ten biały samochodzik. I te samochodziki to są samochodziki ludzi, którzy jakby pilnują tej wyspy, takiej ochrony obywatelskiej. Więc jak ktoś mnie widzi, tam w ogóle widzicie, światło się świeci w jednej z klatek, więc najprawdopodobniej w tamtych blokach ktoś mieszka, tak jak mówiłem.
Sprawdzam te wszystkie e, drzwi. W ogóle mieszkał Batman. Ale zobaczcie, jeszcze jest, gazety są jeszcze wsadzone.
I obawiam się niestety, że ta klatka, że tak powiem, okazała się dziurawa. Wypijam, szukam następnej. Udało mi się wbić na kolejną klatkę otwartą, ale niestety dalej wszystkie są pozamykane yy, te mieszkania. Natomiast tutaj przez skrzynkę na listy możemy zajrzeć. One są chyba, one są, te mieszkania są chyba puste, tylko zostały jakieś tapety. W sumie to nic więcej. Zostawiam lewą stronę. Wychodzę tutaj na główną ulicę i pójdę tam, bo tutaj są inny typ mieszkań, że tak powiem. Może tutaj będzie coś otwarte.
O, jest przejście jakieś. Dobra. Pierwsze to jest to, żeby znaleźć wejście na klatkę. Drugie to jest to, żeby wejść do którejś z drzwi na klatce. Jest. W końcu jakieś drzwi, które udało się otworzyć. Trochę jakbym słyszał głosy jakieś. Wątpię, żeby tutaj czujki porozstawiali w każdej klatce. Wątpię, że komuś by się chciało coś takiego robić. Ale zobaczcie, jakie to jest poustawione. Opuszczone. Tutaj jest ta mata. Widać, że to taki salonik ala. Wszystko oczywiście z papieru. Tak jak i to. Mikrofala, dwa grzejniki. E, tutaj jest jeszcze klima i pilocik od klimy. Tutaj jest kuchnia. No to mieszkania widać, że były takie bardzo skromne i małe. Czasem jest tak, że ten aparat ciężko łapie ostrość, a to tego, z tego względu, że no jest mokry. Teraz starałem się go osuszyć. I teraz podejdę do okna i spójrzcie, tutaj jest ta altanka, przy której przechodziłem i na bank, tam gdzie się wklepałem do klatki schodowej, to jest yy, zamieszkały budynek. W sensie nie cały, ale tam jedna, co najmniej jedna rodzina jest. Wiecie, czego tutaj się jeszcze obawiam? Tego, że jest bardzo duży wiatr i deszcz. No my tutaj przypłynęliśmy promem. W sumie jest dziewiąta, za dwie godziny mamy powrót. No i jest tak, że jak będzie za bardzo wiało, to my zostaniemy na tej wyspie. Na szczęście jest tutaj hotel, ale my mamy jeszcze parę miejsc do nagrania, więc powiem wam szczerze, no, że lepiej, żebyśmy na niej nie zostawali.
To właśnie z tych tuneli takich, tych przejść, gdzie przed chwilą byłem, wieje wiatr i jak on się rozpędza, to jest taki dźwięk, yy, tak jakby jechał jakiś samochód. To po prostu wieje wiatr. Ten budynek to już taka dżungla. Zobaczcie, ile to czasu musiało minąć, żeby tak aż cały zarósł. <laughs> W ogóle nie widać elewacji, tylko gdzieś tam na końcu. Tak to wszystko jest ultra zarośnięte. Nieźle to wygląda. Szkoda tylko, że mam cały czas mokry obiektyw i te plamki.
Tutaj stoi taki biały samochód. Chciałem zejść tutaj na dół, wbić do tych budynków, ale w ogóle wiecie, pod tym mostem takim tutaj co jest. Ale bym się wpieprzył, bo to jest prawdopodobnie ktoś z tej takiej yy, no, straży sąsiedzkiej. Dlatego nie ma co się spieszyć, wszystko powolutku.
Ja pierdzielę, te wszystkie blokowiska, które tu są, to jest opuszczone. Wiecie, no kiedyś tutaj żyło dwadzieścia tysięcy osób, zarejestrowanych osiem, a tam w oddali jest ta kopalnia. <laughs> Na całej klatce jedno mieszkanie, no ale tak można powiedzieć, że w końcu uzbiera się ich trochę. No i na szczęście to już nie było to parterowe, tylko z balkonikiem. W tamtą stronę poszedł Kuba. Ja przyszedłem stamtąd, o stamtąd, więc pójdziemy teraz przez chwilę w stronę Kuby. O kurcze, jaka dziura. Raczej nikogo nie ma. Trzeci raz się prawie zabiłem. Mhm. Przynajmniej da się wejść. Jakieś płytki. Nie wiem, co to oznacza. Miseczka. Od groma koszyków to jest jakiś. Jeśli to było mieszkanie, to je zrobili na jakiś magazyn sobie. No widać, że tutaj raczej od dawien dawna nikt nie mieszkał. Jakieś liny, koszyki, kibelek. No bardziej to takie pomieszczenie, nie wiem jak je nazwę, składzik. Albo później po prostu z mieszkania zrobili składzik. Chodźcie wyżej, tam może coś będzie ciekawszego.
Coraz bardziej leje. Ja już jestem cały przemoczony, ale znalazłem takie przejście. Tutaj są te budynki, uwierzcie mi, co były do nich te mosty i tam na dole, tylko że po lewej stronie stał ten biały van. E, więc tam do głównej ulicy nie chciałbym dochodzić, ale może tutaj gdzieś będzie, może gdzieś tutaj uda się wbić, żeby mnie tu za jaki waran z komodo nie przydusił. Nie, zamknięte jest. Zobaczmy następne. Następną, następny balkon. Jeszcze ta woda uderza w ten, ten plastik. W ogóle skąd tu tyle plastikowych butelek się wzięło?
Rozjaśniłem na maksa, żebyście cokolwiek widzieli. Tu chyba kuchnia była po lewej stronie. Tak. Wszystkie te budynki, wszystkie te pomieszczenia są puste. A ja stoję na balkonie. I to dosłownie w dżungli.
Im dalej w las, tym lepiej. Kolejne mieszkanie. O, tutaj jakieś cegiełki sobie zrobili. Tylko że te mieszkania tutaj są w gorszym stanie. Nie widać pokoi. To są, to jest podłoga najprawdopodobniej te maty, na tutaj leżały, gdzie ja teraz stoję. Z tyłu widać zlew, więc to był aneks kuchenny. Albo w takim razie te maty tutaj mogły leżeć. I tutaj. No bo widzicie, to jest jakby taka... Tu, tu i tam najprawdopodobniej właśnie były te maty. Tylko że ta podłoga z desek się pode mną ugina. Więc będę szedł tak... O, po tych belkach. Ja pierdzielę, jaki wiatr. A ta droga tutaj, tu jest główną, więc tędy mogą jeździć samochody. Dlatego też wybijam stąd. O! Jakaś gazetka, czy gazetka? Komiks? Nie. A, to pewnie było na jakieś naklejki. Ty, a to w ogóle jest Tsubasa. No, Mistrzostwo Świata. siedemdziesiąt, więc to może być taki album na naklejki z lat siedemdziesiątych z Tsubasą. Niestety żadnych nie ma, ale dla mnie to i tak jest mistrzostwo. Za dzieciaka sobie oglądałem Tsubasę. Nigdy nie wiedząc, że będę chociażby w Japonii kręcił opuszczone miejsca, powiem wam. To jest dla mnie naprawdę niebywałe. Widzicie, co znalazłem? Wejście na dach. Ale wiatr. Muszę tutaj uważać na tym dachu. Po pierwsze, żeby mnie nie zdmuchnęło, po drugie, żeby nikt mnie nie zobaczył. Bo potem to już będzie koniec. Tam jest ta cała kopalnia. O! Tam jest jakiś samochód. To uciekam z tej strony. Tutaj kolejne bloki. Niestety do większości z nich nie ma wejścia po dachu.
Jezus Maria, co za pogoda. Kuba gdzieś tam jest, a ja schodzę z tego dachu, bo zaraz mnie zdmuchnie. No i jestem bardzo w przypałowym miejscu, bo widać mnie jak, no, bombki na choince. Świecę się, można powiedzieć, strasznie. Dobra, widzimy się na dole.
O, ale wrócił mi zasięg, przed chwilą nie było. Jestem już tak mokry, że nawet nie mam czym wycierać obiektywu. Po prostu cały płynę. I nie zapowiada się, żeby się ta pogoda zmieniła. Ale jutro ma być pięknie na przykład. A ja bardzo to chciałem oblatać dronem. Więc idę w stronę Konrada, może tam gdzieś da się wejść do środka. Bo jak tak będę za długo jeszcze łaził po tych uliczkach, to po pierwsze łatwiej jest nas przydybać, a po drugie po prostu... <laughs> Znaczy tak już jestem mokry, no.
No siema, jak ci idzie?
Halo?
Jak ci idzie? Halo?
No?
Słyszysz mnie?
Powiem ci, ja idę w twoją stronę, bo y, ja tutaj na razie znalazłem tylko parę wejść i ultra już pada.
No tak, ja strasznie cię źle słyszę. Dobra, to idziemy w swoje strony, żeby się spotkać i jedziemy dalej.
Słyszysz mnie?
Tak, słyszę.
Halo, halo?
Słyszę cię.
No słyszę cię, słyszę, no.
No, no to w takim razie, no zaraz się spotykamy i no trzeba gdzieś dalej chyba pojechać. Nie dogadamy się.
Rozpętała się taka lekka zawierucha i leje tak, że już pomijając to, że my jesteśmy mokrzy, to po prostu ze sprzętu aż cieknie. Więc yy, wsiadamy do auta. Chcemy pojeździć dookoła, bo prom powrotny mamy o jedenastej, czyli za półtorej godziny. Chcemy pojeździć dookoła, popatrzeć, poszukać jakiejś... Yy... No, czy coś jeszcze jest ciekawego, żeby nie kręcić tylko samych mieszkań, tak?
No. Kurczę, tylko ja nie widzę, czy tu są jakieś dziury, czy nie, ale chyba nie.
No to ja wysiądę. Stoją jakieś samochody. Tak, zaparkowane pod daszkiem.
Żeby nie zmokły przypadkiem.
Oho.
No dobra, no to wybijamy. Za wiele tu nie znajdziemy.
Tu sprzątają, widzisz?
Mhm, tu wszystko jest wysprzątane. Zobacz, że chodzimy po tych klatkach. Na, nie wiem, czy zauważyłeś, na każdej była miotła, no.
Miotły leżą. No, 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 no. Wydaje nam się, że dotarliśmy do szpitala.
Oj, przepraszam.
Do szpitala. Więc wybijemy na szybko. Tylko ja sobie wezmę czapkę. Wybijemy na szybko i obadamy, czy to jest w ogóle to miejsce, no i czy da radę wejść. O, widzisz? Jest jakiś tam plus, safe, coś tam, co nie?
Telefon.
No to wygląda jak szpital.
Nie wiem, zobaczymy.
Szpital, szpital. Bo masz maseczki, widzisz? A E D.
Aha.
To pewnie pozamykane wszystko. Tak. Jeszcze obczajcie, co leżało w jednym z krzaków. Opuszczona fura. Na żółtych rejestracjach, co świadczy o tym, że jak on w ogóle zarósł, co świadczy o tym, że zamknięty, że ma ten mały silnik. Nawet nie wiem, co to jest za samochód. Dobra, co? Doszliśmy do wniosku, że jedziemy do portu. E, I to już będzie droga bez powrotu, co nie?
No tak, no pokazaliśmy wszystko, co tutaj było. Większość tych rzeczy jest e, rzeczywiście opuszczona, ale wchodząc po nich, no to wydmuszki albo zamknięte miejsca.
No wydmuszki.
No niemniej jednak naprawdę warto było tutaj przyjechać, żeby zobaczyć Ikeshima, opuszczona wyspa, wiecie, no to naprawdę jest kozak, robi robotę.
Tak. W ogóle tutaj pod wodą, wiecie, był ten węgiel, co nie?
No.
Wydobywali węgiel. Ale o co mi chodzi? W momencie, kiedy już wjedziemy do portu i wyjdziemy i zobaczą nas, no to będą wiedzieć, po co tutaj żeśmy przyjechali.
No. W ogóle ciągle krążą tutaj te białe, no, białe samochody listonosza Pata, więc nawet nie zdziwiłbym się, gdyby nas szukali chociażby, nie?
Tak, przed chwilą też przejeżdża, jak wychodziliśmy. No. Więc do fury, do portu, nagramy port, przebierzemy się i lecimy dalej, co nie? Yo.
I tutaj kończy się nasza przygoda po opuszczonej wyspie Ikeshima. Jak widzicie, Kuba skupiony, ponieważ lata w deszczu, żeby zrobić fajne ujęcia dronem. No ale to, co zobaczyliśmy, to zostanie w nas na zawsze i wy też to będziecie mogli zobaczyć.
Nie wiem, czy widzieliście ten samochód, co przejechał teraz za nami. To są właśnie oni.
Tak, to są ci, którzy śledzą nas. No ale nic, udało nam się, widzieliście to, dziękujemy patronom, tym wszystkim ludziom z tej strony lub z tej strony lub u góry, nie wiadomo gdzie są, ale dziękujemy wam serdecznie. No i co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie!
Do zobaczenia na następnej wyprawie!